Barry Allen. Bruce Wayne.
Ben Affleck nie będzie reżyserem najnowszego Batmana. Gwiazdor wydał oświadczenie, w którym przyznał, że musi się skupić na zadaniach aktorskich. Affleck wciąż pozostaje odtwórcą roli Mrocznego Rycerza oraz producentem filmu. W tej chwili nie wiadomo, kto usiądzie na reżyserskim krześle. Według doniesień z Hollywood wokół produkcji panuje ogromne zamieszanie. Tymczasem zdjęcia do filmu mają się rozpocząć już wiosną. Depeche Mode ogłosili datę premiery swojej nowej, 14. studyjnej płyty. Album ma być zatytułowany Spirit, a w sklepach płytowych pojawi się dokładnie 17 marca. Nowe wydawnictwo promować będzie singiel Where is the Revolution? To pierwsza nowa piosenka zespołu od czasu wydanego w 2013 roku albumu Delta Machine.
Sometimes I slide away silently.
Dobry wieczór bardzo szanownemu państwu.
Córki Dancingu wchodzą na ekrany amerykańskich kin.
Zespół Figi Daktyle z gościnnym udziałem dwóch sióstr.
Film Agnieszki Smoczyńskiej nie odniósł w Polsce komercyjnego sukcesu, ale ma spore szanse odbić się za oceanem.
Jak się nazywa?
Nie bójcie się, przecież was nie zjemy.
Ma się do tego przyczynić amerykański zwiastun, który jest atrakcyjniejszy i o wiele bardziej tajemniczy. Zdaniem krytyków nie bez znaczenia ma być też fakt, że Córki Dancingu zdobyły nagrodę specjalną jury na zeszłorocznym Festiwalu Filmów Niezależnych w Sundance.
Szum, szum, szum samochodów i ulic. Zawrót głowy, zostajemy, nie ma mowy.